Bardzo namawiamy na snorkeling na tej wycieczce, ponieważ zobaczcie, jakie tutaj skarby przyniosłem. Może zacznę od sławnej gąbki, tak? Właśnie tak ona wygląda naturalnie w przyrodzie. Uwaga, pozwolę sobie ją... W ogóle od razu się tłumaczę, dlaczego ją wyciągnąłem z wody, ponieważ ona tutaj narastała na jakiejś muli, tak? Na jakimś tutaj małżu i dlatego się odłamała, tak? Odłupała gdzieś od skały, więc tylko i wyłącznie dlatego ją pozwoliłem sobie wyciągnąć z wody. Zobaczcie, jak ją trochę ścisnę, a jakbym doił krowę, co? Tutaj znalazłem takiego ślimaczka morskiego, piękna skorupa, tak, dosyć taka stożkowata, ale prawie więcej jak pewne, że w środku mieszka sobie krab pustelnik, a tutaj głowa, tak, chitynowy pancerzyk głowy jakiegoś skorupiaka. Powiem szczerze, nie jestem pewien jakiego, może sobie tutaj wygooglujemy. Tak, ale no widzicie, krótka wycieczka, 15 minut w wodzie i ile tutaj skarbów. Rajskie życie, buziaczki.